Pani w żółtym żakiecie. Zaczynamy konsumować. Pani Bożeno, pani daje sygnał.
Momencik. Doping, proszę państwa, doping!
Cztery.
Zaczęło się, zaczęło się.
Niesamowicie.
Kto ma tutaj znajomych, to tutaj dopingują, dopingują.
Widać zawodników. Różne techniki.
Można krzyczeć. Marcin, Marcin.
Różne techniki są wykorzystane tutaj.
Krzysiu, Krzysiu. Leon, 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 Leon.
Fan kluby tutaj są.
Andrzej, Andrzej.
Co sama rozumie, napisałabym do panów, co sama rozumie.
Jury, bo to będzie się tutaj los ważył naprawdę na milimetry.
Oczekujemy na trzecie miejsce.
Momencik, momencik. Tak, czekamy na...
Oczekujemy na trzecie, na trzecie.
Ręce w górę dla tych, którzy skoczyli.
Trzeba połknąć, trzeba połknąć. Śmiało, ma pan jeszcze szansę.
Chyba będzie dziewczyna, pani
Połknąć, trzeba połknąć.
Wcinamy, połykamy szybko.
Monika! Tak, brawa wielkie, pani Monika! O, ten pan też tutaj jeszcze.
A u jawora, u bystrej wody zbierała dziewczyna modre jagody, zbierała dziewczyna modre jagody. I uzbierała pełen dzbanuszek i wysypała modry fartuszek, i wysypała modry fartuszek. Najechał ci ją Jasieniek z pola, Jasieniek z pola, co tutaj robisz, dziewczyno moja, co tutaj robisz, dziewczyno moja? Z konika zniknął, za rączkę ścisnął, za rączkę ścisnął, przystań Kasienku na moją myśl, przystań.
Miejsce.
Leona z Siedlca, drugie Rozynek Wiesław i trzecie mamy tutaj Woźniak Edward Wąchadło. Brawo wielkie. Wszyscy bijemy brawo za takie wyczyny.
Ja myślę, że terenium, myślę, że ważne tutaj zaznaczyć, to jest pierwsza przedstawicielka, pierwszy raz bierze udział w konkursie.
Myślę tak, że będzie pani doceniona, pani Moniko, niech pani tutaj też stanie.
Z zawodowcami brała tutaj udział.
Myślę, że również do pani jakaś niespodzianka się znajdzie, tym bardziej.
A u jawora, u bystrej wody, zbierała Dziewczyna mądre jagody, zbierała dziewczyna mądre jagody.
Dzień dobry Państwu. Jak widzicie Państwo, nie jestem już człowiekiem młodym. Myślałem, że nic w życiu mnie nie jest w stanie zaskoczyć. Ale od 10 lat jestem co roku zaskakiwany pomysłami pań. Wyobraźcie sobie, jak można z prostego, suchego kawałka mięsa, jaką jest polędwiczka wieprzowa, zrobić 13 rodzajów potraw. Z tych 13 wspaniałych potraw 3 się wyróżniały. Na trzecim miejscu zaklasyfikowaliśmy jako jury Koło Gospodyń Wiejskich z Chobienic. Drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Belęcin. I pierwsze miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Mała Wieś.
W imieniu sponsora teraz głos zabierze pan Patrycjusz Sobkowiak.
Cały czas, drodzy Państwo, zachęcamy do nabycia i z taką książką wracamy do domu.
Zaszczytną rolę, to znaczy prosił mnie również o wręczenie specjalnego dyplomu i statuetki nieobecny dzisiaj na naszym spotkaniu dyrektor Piotr Łykowski z Bratniej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, który również składa serdeczne gratulacje, wyrazy uznania za promowanie wieprzowiny i wszystkiego, co się wokół dzieje. Ja swój dyplom uznania dla pana wójta składam za wytrwałą promocję wieprzowiny i produktów tradycyjnych, aktywizowanie środowisk wiejskich i budowanie rozpoznawalnego wizerunku gminy Siedlec. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Gorące brawa, gorące brawa!
Przepraszam bardzo, nie uzgadniali, ale biorę tam, co tam. <laughs> Dziękuję bardzo.
Brawa wielkie dla wójta gminy Siedlec.
Dziękuję, dziękuję. Ale to te gospodynie zasłużyły. Dziękuję.
Musimy zdradzić, że nasz wójt
Dziękuję.
Tyłu też.
bardzo dobrze gotuje i też ma wiele wspaniałych przepisów, które by nam mógł zdradzić.
Dziękuję.
Brawa wielkie dla naszego kuchmistrza.
Wielkie brawa!
A w komorze lejce, a gdzież moja kochaneczka, ulubione serce? A gdzież moja kochaneczka, ulubione serce?
No dziękuję bardzo. Brawo jeszcze raz dla młodych.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Tylko tutaj jedna refleksja z panem posłem Siwcem. Fajną mamy młodzież.
No i młodzież żeńską i męską.
No dziękuję, do zobaczenia.
Fajna młodzież.
Dziewczyna napasała pawa, pasła, pasła i do domu gnała i Pawkowi tęskliwie śpiewała, i Pawkowi tęskliwie śpiewała. Trąciła go skrzydełka niechcący, paw poleciał. Do domu skrzeczący paw poleciał. Do domu skrzeczący.